Szukasz dmuchańcy zaprojektowanych dla Ciebie, indywidualnych wzorów, które zmiotą konkurencję, lub potrzebujesz dmuchańca dostosowanego do Twojej wolnej przestrzeni? W tym filmie dowiesz się, jak wygląda proces produkcji takich dmuchańcy oraz ile taki dmuchaniec właściwie kosztuje. Zapraszam do oglądania. Cześć, nazywam się Maciej Chojnacki, jestem właścicielem firmy jaju kropka p l oraz firmy Fun and Play. Firm, które zarówno sprzedają, jak i wynajmują dmuchane atrakcje. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o dmuchańcach na zamówienie, jak to właściwie wygląda, ile to trwa i kiedy najlepiej właściwie taki dmuchaniec zamówić. Najczęstsze pytanie, jakie słyszymy od naszych klientów, co jest możliwe, a co jest niemożliwe. Odpowiadając na nie, tak naprawdę wszystko jest możliwe, zależy wszystko od Waszego budżetu. Dla przykładu, dla naszej firmy Fun and Play jesteśmy w trakcie realizacji najdłuższego toru przeszkód w Polsce. Więcej o tym produkcie będzie niedługo. Podałem go jako przykład tego, że jeśli masz budżet i czas, to tak naprawdę wszystko jest możliwe. Ile trwa przygotowanie indywidualnego wzoru? Wszystko także zależy od Ciebie. Im więcej informacji nam przekażesz, typu przekażesz nam jakieś zdjęcia przykładowych dmuchańcy, podasz nam dokładny wzór, dokładne parametry tego dmuchańca, którego oczekujesz, dokładne miejsce, jak, w które on ma się zmieścić i podasz nam przykłady, czego Ty oczekujesz, jeśli chodzi o wygląd, jakieś dodatki, tym mniej będziemy mieli poprawiania takiego dmuchańca, a w konsekwencji czas na przygotowanie wizualizacji będzie znacząco krótszy. Dlatego im więcej informacji nam podasz, tym szybszy będzie czas produkcji. Następnie, jeśli my wyślemy Ci gotową wizualizację, gotową o Twoje prośby, Twoje zapytania, a musimy czekać za odpowiedzią na twojego, na naszego maila dwa tygodnie, to te dwa tygodnie termin będzie niestety wydłużony. Im łatwiejszy i szybszy kontakt między nami, tym szybszy czas realizacji całego zamówienia. Podając jednak konkretne przykłady, dmuchaniec na zamówienie zamówiony w miesiącach zimowych, typu właśnie grudzień, listopad, będzie na spokojnie do odbioru w okolicach miesiąca lutego, miesiąca marca. Jednak taki sam dmuchaniec zamówiony w miesiącu czerwcu, gdzie jest szczyt sezonu, dostępny będzie dopiero za pięć miesięcy. Wszystko zależy od tego, jak będzie on jeszcze skomplikowany. Jakie są koszty takiego dmuchańca na zamówienie? To zależy. Zależy to od tego, jakich dodatków oczekujesz na danej atrakcji. Im więcej wydziwiastych różnego typu wzorów, tym większy jego koszt. Porównując jednak do takiej standardowej zjeżdżalni siedem na cztery, która kosztuje trzynaście tysięcy złotych, Twój wzór przygotowany specjalnie dla Ciebie to koszt około dziesięć procent więcej. Oczywiście, tak jak wspomniałem, wszystko zależy od tego, jakich dodatków tam będziesz oczekiwał od nas. Koszt takiej zjeżdżalni, dodać te dziesięć procent, będzie oscylował w granicach czternastu i pół tysiąca złotych brutto i trzeba to przełożyć na innego typu place zabaw, gdzie cena dwadzieścia tysięcy, Ciebie z projektem wyjdzie około dwudziestu dwóch tysięcy złotych. A kiedy najlepiej taki dmuchaniec zamówić? Im szybciej, tym lepiej. Im wcześniej go zamówisz przed sezonem, tym masz większą gwarancję tego, że ten dmuchaniec dojdzie Ci na czas, ponieważ im bliżej sezonu, tym dłuższy czas oczekiwania, dłuższy czas produkcji, a w konsekwencji czego większy stres, który jest całkowicie niepotrzebny. Jeśli wiesz, że potrzebujesz dmuchańca o danym rozmiarze, zamów go szybciej. Będziemy mieli wtedy obydwoje spokojną głowę, że ze wszystkim wyrobimy się na czas i będziemy mogli w spokoju to zaprojektować, w spokoju namyśleć się, co ma dana atrakcja mieć w sobie. Jeśli jesteś zainteresowany zakupem atrakcji na zamówienie, zapraszam do kontaktu z nami. Poniżej znajdziesz link prowadzący do naszej strony i mam nadzieję, że do szybkiego usłyszenia. Cześć!